Hej wszystkim, ja jestem Malwina i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z szybkim Q and A, czyli pytaniami, które zadaliście mi na Instagramie. Poodpowiadam sobie trochę. Em, tak przeglądałam tylko te pytania, nie układałam żadnych odpowiedzi, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie pytania. Ile razy w tygodniu ćwiczysz i jakim planem? E, no to ja ćwiczę trzy razy w tygodniu, czyli nie za dużo, jak można się domyślić. E, na razie myślę, że niedługo się to zmieni, myślę, że niedługo może em, będę miała jakieś większe możliwości, żeby częściej tak jakby no po prostu ćwiczyć i być na tej siłowni. Na razie jestem tylko trzy razy w tygodniu i dopiero ostatnio zaczęłam tak bardziej myśleć nad, nad planem, nad, e, w ogóle tak, no, tak wiecie, lepiej do tego podejść. E, pochodzę w poniedziałki, czwartki, piątki. Właśnie głupie rozstawienie, sama go nie wybierałam, ale na takie tak po prostu mogę, takie mam możliwości, nie mogę inaczej tego zrobić. Em, nie mogę chodzić we wtorki. Em, znaczy we wtorki może czasami gdzieś się zdarzyło, że byłam, ale w środę to już absolutnie nie mam jak. E, więc, em, właśnie tylko w takie trochę głupie rozłożenie mam tych dni. W poniedziałki zazwyczaj, em, ćwiczę górę, e, w czwartki, y, ćwiczę, mm, pośladki i to, czego nie zdążyłam zrobić w poniedziałek, te, też kończę zawsze, tak jakby, mm, bo nie, nie, w poniedziałek jestem trochę ograniczona czasowo, więc czasami nie zdążę czegoś po prostu zrobić, więc kończę to w czwartek. W czwartek też ćwiczę, em, pośladki, a w piątek nogi, jak przetrenuję, to później jeszcze robię coś innego. Więc no tak to się mniej więcej układa, nie przykładam do tego cały czas jakiejś dużej, dużej wagi. Myślę, że jak będę już mogła ćwiczyć cztery razy w tygodniu, no to lepiej do tego podejdę, no zobaczę. Natomiast na razie to mniej więcej tak to u mnie wygląda. Także jak widzisz randoma, chcesz się z nim poznać, ale boisz się, że nie wypali rozmowa. Em, no generalnie ja z-, tak do randomowych osób nie zagaduję. Em, w sumie fajnie ma ktoś, kto się nie boi i jest taki, wiecie, pewny siebie i otwarty i po prostu nie ma z tym problemu, ale ja nie, nigdy czegoś takiego chyba nie zrobiłam i nie mam takiej chęci też nawet zagadywać do innych. No nie, nie wiem, nie, no znaczy tak, bałabym się, że nie wypali rozmowa, bo nie znam tej osoby, ale nie robię z reguły takich rzeczy i nie mam takich, um, chęci ani zapędów, więc no nie mam tego problemu po prostu, w sensie go nie odczuwam. Na jaki kierunek studiów chcesz iść? Jeśli chcesz, chcę iść na studia, zobaczymy co, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No zależy, jak mi pójdzie matura, em, wszystko się okaże. Na razie jestem dopiero w drugiej klasie, więc tak, e, różne, różne myśli prze-, przebiegają przez, przez moją głowę, ale myślę, że coś około medycznego. Jeśli już bym szła na studia, to coś takiego. Zobaczymy. <laughs> Masz w planach przeczytać trylogię The Chain. Nie wiem, co to jest ta trylogia The Chain. Ja mam chyba ze czterdzieści książek jeszcze nieprzeczytanych, więc nie zamierzam, nie zamierzam kupować żadnych nowych książek na razie. Czy druga klasa jest cięższa od pierwszej? Zależy pod jakim, e, względem, bo ja na przykład wolę Drugą klasę, w sensie drugą klasę pod względem tego, jak ja się czuję yy, i tak dalej. Natomiast jeśli chodzi o naukę, o ilość nauki, o ilość godzin, którą spędzamy w szkole, to druga klasa jest tragiczna. Jest naprawdę bardzo dużo nauki, chociaż w pierwszej też było bardzo dużo, ale w sumie nie aż tak dużo, jak teraz ja mi się wydawało, że było dużo. No było dużo, ale teraz jest jeszcze więcej. Chociaż teraz mam o wiele mniej czasu, a jakoś sobie radzę. I wolę drugą klasę, choć jest pod względem nauki cięższa, dłuższa, trudniejsza, żmudniejsza yy, i ogólnie dużo osób mówi, że druga klasa jest najgorsza, więc oby tak było i obym miała to szybko za sobą. A w pierwszej klasie to po prostu ciężko mi się było zaklimatyzować i to totalnie nie, nie, nie chciałabym wrócić w życiu. Jak się zmotywować do ćwiczeń? No nie wiem w sumie. No trzeba zacząć ćwiczyć chyba. No motywacja, no to w sumie na początku... Nie, na początku nie miałam motywacji, na początku to mnie chłopak zaciągnął. Za fraki mnie przyciągnął na siłownię. Ja poszłam. Trochę chciałam w sumie. Znaczy byłam taka, chcę coś robić, ale nie wiem do końca co, więc może tam siłownię. No dobra, no i zobaczyłam, no i na początku było ciężko, było trudno, ja nie umiałam, ja nie umiałam sztangi podnieść, w sensie podnieść no umiałam, ale nie umiałam jej, wiecie, podnieść na jakąś wysokość na przykład, żeby ją włożyć na ten taki, nie wiem, stojak, nie wiem jak to się nazywa. Eee, a co dopiero w ogóle, nie wiem, na przykład zrobić sztangą jakieś O H P, to w ogóle dla mnie była poezja w życiu, bym tego nie zrobiła e, wtedy. Miałam z takimi rzeczami problem, albo wiecie, wyciskanie hantli nad głową, ja nie umiałam, nie umiałam dosłownie, wiecie, cztery kilo wziąć i, i zrobić tak. Znaczy, no może umiałam, ale to było na, nie wiem, no kiepsko, bardzo, bardzo kiepsko mi szło na początku, przynajmniej mi się tak wydaje. Ym, więc no myślę, że trzeba mieć jakiegoś, nie trzeba, ale fajnie jest mieć kogoś, kto jest bardziej doświadczony, chociaż tak troszeczkę, ma więcej, więcej wie na ten temat, albo już po prostu jakiś czas chodził, fajnie jest, chyba że mówimy o innych ćwiczeniach, bo w sumie nie wiem, o jakie ćwiczenia chodzi, ale jeśli chodzi o siłownię, to fajnie jest mieć tak zwanego partnera treningowego, który wie coś więcej i żeby wam coś pokazał. Ale pierwsze takie razy to dobrze jest iść sobie na bieżnię i po prostu obczaić, co jest na siłowni, co ludzie robią i tak dalej, to jest akurat spoko. A później no to trzeba po prostu się zdyscyplinować i chodzić cały czas, choć ja tam motywacji nie potrzebuję, bo naprawdę dla mnie siłownia jest jedną z najlepszych części tygodnia. Bardzo lubię tam po prostu być i, i zawsze mi się bardziej chce wstać rano, więc tutaj ja motywacji na przykład nie potrzebuję. Jak zacząć <laughs> nagrywać na YouTubie? No to jest jakby już w ogóle ciężki temat, można by powiedzieć. Ja, mi, jak ja zaczynałam, to mi takie dwa miesiące, no ja w ogóle, wiecie, jak mnie zapy- zapytacie taką dziesięcioletnią Malwinę, to ona też wam powie, że chce być youtuberem. Ale tak chyba z dwa, trzy miesiące przed założeniem kanału, to tak sobie myślałam, kurde, a może by coś zacząć robić, bo wtedy były chyba zdalne. Tak, wtedy były zdalne i ja się nudziłam już trochę w domu i chciałam coś właśnie zacząć robić, tak, a może by coś tam, a może by coś, a może ten. No i pewnego dnia zebrałam się do kupienia mikrofonu i statywu z lampą pierścieniową.
Jak już to zamówiłam, to wiedziałam, że to zrobię, no bo tak to pieniądze byłyby wydane w sumie po nic. I jakoś tak się zebrałam. Najgorzej jest, wiecie, trzeba mieć sprzęt, to znaczy mieć telefon w miarę z dobrą jakością na początek, mieć program do montowania. Ja mam MacBooka, więc ja mam jakby wmontowany już od początku istnienia tego laptopa <laughs> iMovie, który jest spoko do takiego prostego montażu filmu. W sensie ja każdy mój film tam zmontowałam i, i fajnie to można nawet wyjść. Ale myślę, że takie te nowsze laptopy też z Windowsem, z Windowsem też mają jakieś takie programy, nie znam się, trzeba to trochę porobić. Nie jest to trudne, ale trzeba się, wiecie, jest sporo rzeczy przed, które trzeba zrobić. Jakby dużo rzeczy trzeba ogarnąć. Ale jak już się to ogarnie, to potem z górki. Tylko nie mieszajcie tak kontentów jak ja, że nagrywać raz o tym, raz o tym, bo ja to tak czasami właśnie, czasami właśnie sama nie wiem, co chcę robić. Robię to, co najbardziej mi aktualnie odpowiada, więc no. Ile około dziennie trenujesz? W poniedziałki trenuję, zależy jak szybko uda mi się dojechać i jak, no około półtorej godziny powiedzmy, mm, może troszeczkę mniej czasami. E, w czwartki, w piątki ponad dwie godziny, czasami nawet dwie i pół, więc no sporo. Jeśli wtedy w czwartki i w piątki właśnie długo jestem, nadrabiam. <laughs> Jak Ci idzie w szkole? W szkole idzie dobrze. No spoko, w sensie koniec semestru, mm, ocenki nawet okej, ja tam nie narzekam. No nie, no nie mam nic więcej do powiedzenia na temat szkoły. Wkurza mnie trochę, szczerze mówiąc. Wku-, wkurzają mnie pewne aspekty w ogóle liceum. Taki film chciałam Wam nagrać, ale się pohamowałam właśnie, bo musiałabym powiedzieć tam o takich rzeczach, które nie wiem, czy mogę powiedzieć tak dobitnie, boję się trochę o tym mówić, ale liceum trochę pewne, pewne rzeczy mnie wkurzają i jeżeli na przykład jesteście w pierwszej klasie i o tym nie wiecie, albo jesteście w ósmej klasie i chcecie wiedzieć, to ja Wam powiem, że na przykład jest duża niesprawiedliwość i nie chodzi mi tutaj o uczniów, tylko na przykład o nauczycieli. Jest duża niesprawiedliwość i trzeba się na to przygotować i się nie przejmować ocenami, bo oceny warunkuje bardzo często nauczyciel. Często są niesprawiedliwi albo po prostu nie wiedzą, jak oceniać, albo totalnie robią to po swojemu. Um, ewentualnie, wiecie, traktują Was inaczej niż inne klasy, bo na przykład, o, jesteście na biochemię. Ja w tym roku to zrozumiałam, że ocenę totalnie tak warunkuje nauczyciel. Ja wiem, ja wiem, ja rozumiem, że czasami, ja nie mówię o przedmiotach maturalnych, to jest inna bajka, to jest coś, na czym trzeba się skupić, czego trzeba się uczyć, z czego oceny mogą być gorsze i do nauczyciela nie ma się co czepiać, bo zazwyczaj ten nauczyciel chce dobrze. To znaczy, jeżeli jesteście w dobrym liceum, ja zrozumiałam, co to jest dobre liceum. Ta etykietka dobre liceum, ja to ogarnęłam ostatnio właśnie. O co z tym chodzi? I sobie uświadomiłam. Bo na początku to było dla mnie takie, no, yy, bo tam jeden wysokie progi punktowe, ale to jest wszystko to samo co inna szkoła, tylko tam się po prostu ciężko dostać i nauczyciele Was cisną. No tak, nauczyciele Was trochę cisną, szczególnie z przedmiotów egzaminacyjnych, na przykład Waszych rozszerzeń, ale to dlatego, że po prostu szkoła ma wysokie zdawalności matur. I generalnie po tym się ustawia, ustanawia te rankingi, po zdawalności matur. Nauczyciele mają obowiązek Was dobrze przygotować do matury, bo mają ranking i chcą go utrzymać, albo go jeszcze, wiecie, wskoczyć wyżej. Jak jest szkoła na bardzo, wiecie, nisko w rankingu, to nauczyciele nie, nie starają się po prostu bardzo często. Mają to po prostu gdzieś. Ja słyszałam już takie rzeczy, słyszałam już, jak, jak nauczyciele podchodzą do, do uczniów ta, w takich troszkę słabszych szkołach. Um, totalnie niewspierający. Wydaje mi się, że właśnie w takich oni, w takich już dobrych szkołach, dobrych szkołach chcą, żeby matura była zdana dobrze ogólnie przez uczniów, więc muszą siłą rzeczy ich dobrze przygotować. I to jest ta różnica chyba pomiędzy po prostu, to jest to coś, co jest tą dobrą szkołą i jej faktycznie dobrym em, aspektem. Warto się w liceum ogólnie nauczyć kombinować. Kom-, kombi-, jak jesteście w podstawówce, to uczcie się, bo Wam się przyda. Jakie jest Twoje największe marzenie? W sumie tak nie za bardzo lubię o tym mówić. Do końca też nie wiem, bo niby priorytety mam dalej stałe, ale gdzieś tam coś, różne rzeczy dochodzą i tak dalej. Mam pewne jakieś tam cele bardziej, bardziej cele, no bo marzenia to może takie bardziej długo, em, długodystansowe, a cele to takie bliższe. Takich długodystansowych to na razie nie mam, jakoś takie bardzo. Znaczy może mam, ale tak, wiecie, tak bardziej na teraz, no to mam kilka celów albo celi, do których chciałabym dążyć, ale jakoś tak nie, nie wiem, nie, nie za bardzo chcę o tym mówić i no, no na przykład powiem, że część z nich jest związana z YouTube'em, um, część z nich będzie związana na przykład właśnie z siłownią, no to to logiczne, um, część może ze szkołą, no wiadomo, to takie moje sfery po prostu życia, w których zawsze muszę mieć jakiś obrany cel, żeby um, nie tracić tej dyscypliny. Jaką książkę obecnie czytam? Obecnie czytam Anię z Avonlea, czyli drugi tom um, Ani z Zielonego Wzgórza oraz czytam jeszcze, już tak bardziej trochę przestałam, ale podczytuję czasami Okrutnego Księcia. Więc no, ja, te, ja i czytanie. Trochę w ogóle teraz wolno czytam, jakoś tak, nie wiem, co się dzieje, ale nie, nie dobra, to nie o tym ten film, więc no tak, czytam na razie te dwie książki. Bardziej aktywnie czytam Anię z Avonlea. Czy żałuję, że poszłam na biolchem? Nie, kochani, nie żałuję, że poszłam na biolchem. <laughs> Jakbym żałowała, to już bym z niego zrezygnowała. Dla mnie to myślę, że to jest najlepszy profil. Na innym bym się pewnie czuła gorzej, albo bym sobie aż tak nie dawała rady. Lubię to, czego... No dobra, biologia i rośliny to jest akurat inny wymiar i na przykład tego nie lubię. I jak ktoś mi mówi coś, co to jest, coś zaczyna gadać, O tym, co dosłownie nauczył się z książki wszystkiego na pamięć i totalnie każde słowo potrafi wyjaśnić, to dla mnie to jest kosmita. Ja nie jestem w stanie tego <laughs> spamiętać, ani um, nie wiem, z takim entuzjazmem o tym mówić. Dla mnie to są nudy jak flaki z olejem, ale po prostu um, ogólnie patrząc na całokształt przedmiotu, tak lubię go. Chemię w tym roku też lubię odpukać, żeby tak było do końca, bo w pierwszej klasie na przykład nie lubiłam, teraz okej, to pierwszy semestr naprawdę spoko. Mm. I no, nie, nie żałuję, że poszłam na biolchem. Idźcie na biolchem, fajny profil. I to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się on podobał. Jeśli tak, to zostawcie coś po sobie na dole. Zapraszam również na mojego Instagrama, nie podłoga oczytana. Tam dodaję różne relacje, możecie mi też zadawać pytania. Takie Q and A czasami będę sobie nagrywać. Dzięki jeszcze raz za oglądanie, a my się widzimy w kolejnym filmie. Cześć!
I'm just hoping you could stay tonight. If you want it all, you don't gotta hide. See you with my eyes closed.